Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj chcę opowiedzieć o czymś mega ważnym, czyli balansie w tej grze, jak się zmieniają te postacie, jakby tak ogólnie, jak się gra zmienia, przez co też postacie są mniej lub bardziej użyteczne, ponieważ ostatnio jest to w moim odczuciu bardzo widoczne. Ja jako gracz free to play, pamiętajcie, tutaj nie mam żadnego <laughs> VIP-a, nic z tego, także to jest takie typowe free to play konto. Niewielu z Was już może kojarzy, jakby ten serwer, co teraz widzicie, 238 poziom mam. Tutaj zaczynaliśmy grę razem z kanałem, było nas dosyć sporo gildii, teraz została jedna, Kosior Team, którą na razie mamy full i się cieszę z tego, wygrywamy czasem najwyższą rangę, ale nie o to. Zacząłem grać, jak widzicie, start serwera był 13.11.2018, tam pierwsze dwie i zobaczcie, <laughs> po dwóch miesiącach, nie, po miesiącu, miałem dopiero jakieś 6-gwiazdkowe postacie, gdzie teraz no naprawdę dużo szybciej się to zdobywa. Nie o to chodzi, że ciężej się zdobywało kiedyś postacie, tylko chodzi o to, jak się one zmieniają. Chcę wam tylko pokazać, że gram na tym jednym koncie już raz, dwa, no prawie 3 lata. Prawie 3 lata, 3 miesiące brakuje. A na pierwszym koncie, nie wiem, może rok dłużej, nie pamiętam dokładnie, musiałbym też zobaczyć wszystkie filmiki. Tak czy tak, bardzo długo zajęło mi zbudowanie pierwszej E5, w ogóle zobaczcie, to jest 1,5 roku prawie, także to dużo zajmuje i trzeba wiedzieć, co się składa. Także jeżeli taka gra dosyć dynamicznie się zmienia, nie jest to według mnie dobre. Jeżeli mamy jakieś fajne, topowe postacie, które się składa i one są dobre na 5, wydaje mi się, że tak one powinny pozostać. I przykładowo TIX, który jest świetną postacią wszędzie, w całej grze, można było, no wszędzie go można było użyć. Nie był niby najlepszy na pierwszą E5, bo tak Sealandu na przykład sam fajnie nie przeszedł, jak tam Horus czy coś, ale wydaje mi się, że nawet na pierwszą E5 jest dużo lepszym wyborem niż właśnie 90% postaci. Jako pierwsza czy druga E5 wszystko potrafił sam niszczyć. Sealand też, jeżeli damy mu kilka zwykłych pięciogwiazdkowych tych, jak to się nazywasz, Tixów, to i tak będzie dobrze. Tower of Oblivion jest to najlepsza postać na niego praktycznie. Aspen Dungeon, jedna z najlepszych. Ogólnie wszędzie PvP. PvP już powoli odchodzi. Już jak ja zaczynam grać z kimś, najbardziej lubię przykład sam w ogóle ze sobą walczyć. Gdzie ja jestem tutaj? Chyba się logowałem przed chwilą, czy nie? O ja.
A, 11 godzin. Tutaj mam, zobaczcie, Tix bez Imprintu. W ogóle ten Imprint też strasznie zmienił jakby to, czy postać jest dobra, czy niedobra. Jakby bez Imprintu Tix po lewej, no może nawet przeżyje, ale raczej nic nie zrobi, a Tix po prawej ma najwyższy Imprint i jest po prostu dobry. Reszta artefaktów wszystko raczej ma i po lewej, i po prawej to samo. Zobaczmy tylko, co on tu zrobi, czy nic nie zrobi. No, także Tix po lewej sobie stoi, stoi i tak dziwne, że aż tyle przetrwał, o właśnie zginął. Więc w takich późniejszych grach nie wydaje mi się, że Tix ma duże znaczenie, chociaż on naprawdę duży potencjał, bo nawet jak on zginie, on teraz będzie zadawał obrażenia, ale wcześniej zadawał wielu postaciom obrażenia w zależności od ich <clears throat> ataku, czy też odejmował im atak. Także no zobaczcie, tu na przykład na PvP dużo nie zrobił, co prawda czasem w przeciwnej drużynie ten Tix coś zrobi, bo jest V, no Imprint, o teraz na przykład on największe obrażenia zrobił, czyli to jest jak najbardziej ok postać, ale już raczej powoli od tego odchodzimy. Na przykład bardziej składa się takie drużyny, czyli 4 Void postacie i jakiś support support. Niestety od tego nie uciekniemy. Void postacie są najmocniejsze w tej grze i no właśnie to jest o to mi chodzi w tym filmiku też, że głównie dążymy do Void postaci i do supportowania ich niż grania tym wszystkim. Na przykład ona zrobi wszystko to, co Tix. Wszystko. No może w Tower of Oblivion czasem może mniej zrobić, chociaż niekoniecznie. Także Void postacie są dużo bardziej teraz potrzebne i jeszcze coraz mniej są użyteczne zwykłe. Właśnie, Tix był świetny, jest nadal świetny wszędzie, ale Gate of the Void, Void Vortex zmienili trochę. Zmienili tak, że no nie, no trochę ułatwimy, trochę tego, wszyscy się cieszą, bo zrobią dalej go, bo dali łatwiejszych przeciwników, także każdy myśli, że sprogresował, no i sprogresował, będzie szybciej można zgarnąć Void postać, więc jest wszystko dobrze. Ale ci, co mają inne postacie mocne, są dużo wyżej niż my. Tix, który świetnie sobie radził na Void Vortex, szczególnie ja na przykład już mam jednego zbudowanego, chciałem budować drugiego. Jak widać, mam trochę tych Tixów i już się za to praktycznie brałem, na szczęście się jeszcze za to nie wziąłem aż tak. I jakbym go zbudował, to fajne drużyny były, które używają dwóch Tixów i na tym Void Vortexie świetnie sobie radziły. Jednak teraz Void Vortex się zmienił, postacie nie mają tyle ataku, co miały wcześniej, mają jakiś tam true atak, którego nie może Tix zabrać, przez co po prostu Tix zadaje im dużo mniej obrażenia i jest prawie że bezużyteczny na Void Vortex. Nie mogę wam teraz tego pokazać, ale na pewno na dniach, czy za tydzień, czy coś będzie filmik z mojego Void Vortexu, jak tam udało mi się tutaj który poziom zdobyć, także to zobaczycie.
No i właśnie o to mi chodzi, że zmieniają grę w różnych płaszczyznach i postacie tak jak TIX był świetny, wszędzie świetny i to jest w sumie też dobre, bo nie może być jedna postać od wszystkiego. Także troszeczkę balansu wprowadzili. No dla mnie smutne, bo jeżeli zbudowałbym drugiego, to zmarnowałbym mnóstwo surowców i po prostu nigdzie mi drugi nie jest potrzebny, tylko i wyłącznie Void Vortex. Czyli bym poświęcił dużo surowców na Void Vortex, który teraz bym tam nic nie robił tymi dwoma Tixami. Także to jest trochę lipa. Kolejna sprawa, na przykład Sherlock. Sherlock też niby nie dostał debuffa, bo TIX też nie dostał nerfa ani debuffa sam w sobie. Wszystko jest tak samo co było, ale użyteczność spadła. Sherlock też mega dobra postać, która potrafiła zamienić kogoś w ptaka na całą grę, zamienia sobie zdrowie z przeciwnikiem, co też jest mega mocne i to nadal działa. Ale zamienienie ptaka kogoś w gołębia jest teraz dużo słabsze, bo nie jest przez 15 tur, tylko jeżeli ktoś ma imprint postać V4, V5, to tutaj w imprincie zaznacza sobie to, czwóreczkę, czyli kiedy się kończy tura, mamy 100% na usunięcie jakiegoś kontrola, czyli na przykład ptaka, czy stuna, czy czegokolwiek. Czyli tak naprawdę na koniec każdej tury wyjdziemy z jakiegoś stuna, a Sherlocków było sporo i teraz praktycznie nie ma miejsca w drużynie na niego, bo i tak wyjdziemy z tego CC. Może on kiedyś wróci do tych drużyn, ponieważ no zobaczcie tutaj, no akurat ta nowa Fortress postać, nie Fiona też usuwa CC, więc no cóż. Ale jakby mało postaci też nadaje, no niby ta Jachra nowa Void daje CC, więc to ciężki temat. Może jeszcze kiedyś Sherlock będzie dobry do budowania i tym bardziej ja teraz na przykład nie wiem, jak ktoś mnie pyta, co budować, no sam nie wiem, co budować, bo jestem w kropce, bo wszystko, co kiedyś było dobre, powoli staje się mniej użyteczne i to jest niby fajne, bo jest jakiś ruch w tych postaciach, ale dla free-to-play gracza to jest nie do doścignięcia. Na przykład Garuda też mega wszędzie użyteczna kiedyś, mnóstwo obrażeń i w ogóle, ale już powoli odchodzi. No ona akurat, no to rozumiem, bo nowe postacie i w ogóle. Ale TIX, nie spodziewałbym się, że aż tak, że wszędzie się wydaje, że on jest naprawdę świetny, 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 aż jest moment, nie, ja cię jednak już nie potrzebuję. I jedyne, co zostaje w tej drużynie, gdzie mam tyle E5, to jedynie, co jest ważne dla mnie, Xia i jakiś supporci, typu Rogan dla niego. Na przykład Rogan też był świetny, potem był, jak ty się nazywasz, Forcis, który świetnie go kontrował, na PvP był mega użyteczny Forcis, teraz nikt go nie używa, nawet jeżeli ktoś ma mnóstwo Roganów, to ten Forcis i tak nie ma dużego znaczenia, nie ma za bardzo na niego miejsca w drużynach, czyli to też jest postać, którą nikt nie ruszył, nie znerfił, ale już nie jest potrzebny i nawet go w ogóle już nie ma co w ogóle składać kompletnie, bo się nie przyda nigdzie. Pomimo tego, że Roganów nadal jest. I z tego wszystkiego, co tych postaci jest teraz, to tak jak widzę, najbardziej to się opłaca tylko Rogana składać.
Najlepiej razy 4 albo 5 i dodatkowe reszta Void postacie. Także gierka się zmienia, że niestety coraz tych Void postaci trzeba, są priorytetowo, bardzo priorytetowo jakby traktowane, a reszta postaci jest takim dodatkiem, który i tak no mało co robi. No, na PvP moje no to akurat nie ma co, bo no i też ciężko wybrać teraz na przykład Void postać, to już sam też jestem w kropce, bo tak jak wcześniej miałem na przykład po prawej mega dobrą drużynę ogólną, to wybrałem Queen, ponieważ ona jest świetny, dodaje ataku i w ogóle wszystkim. A teraz po lewej miałem tylko Xia, nic więcej w drużynie. I teraz tą Xia potrafię wygrać PvP z teoretycznie dużo lepszym kontem po prawej, które mam dużo dłużej i było lepsze. No może ten Imperium trochę też. No zobaczcie, teraz no jest szansa, że o, nawet wygramy. Albo i nie. <laughs> Co ona na tym 0 HP coś takiego wykombinuje, że przeżyje? Nie. Także <clears throat> ciężka sprawa, co teraz składać. Sam nie wiem. Może wy mi doradzicie, co tu dalej robić, bo ciężka sytuacja. No priorytetowo, tak jak mówię, Void Vortex jest teraz najważniejszy. Zobaczymy, co będzie w Celestial Island, jak zbudują. Ale Void Vortex jest teraz dziwny. Także cóż. Trzeba czekać na kolejną Void postać. Na szczęście to będzie troszeczkę szybciej, bo Realms Gate, zobaczcie, już mam 42, miałem, nie wiem, 20, no i daję radę. To dajcie znać, co wy o tym myślicie. Tyle na dziś, trzymajcie się, cześć.